Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj zajmiemy się czymś nietypowym, coś, co nigdy nie miało prawa działać. Ale zanim zaczniemy, zachęcam do subskrybowania i zostawienia łapki w górę. Lećmy z tematem. Nintendo trzy D S potrafi uruchamiać gry z poprzednika, czyli z Nintendo D S. DSi również. Tyle, że to jest DSiWare. No cóż, były gry tworzone z myślą Nintendo DSi w formie kartridża, ale to ewenement w skali światowej. Niektórzy próbowali robić to w drugą stronę, czyli trzy D S do D S-a. Przeszkadza jednak w tym wystająca mała część. Jest to raczej zabieg kosmetyczny, bo sama karta nie różni się od poprzednika poza formatem gier. Po spiłowaniu tego elementu i wpakowaniu do slotu jeden, nasz D S czy DSi nie wykrywa gry. I już wyjaśniam czemu. Jak wspomniałem, trzy D S ma inny format gier, no bo to przecież to jest konsola nowej generacji, co nie? D S ma dość prostszy format z rozszerzeniem N D S. Następca ma też ciekawy format trzy D S, ale go zabezpieczono bardziej i jest zaszyfrowany w formie C I A. Skrót od C T R Importable Archive, a C T R jest kodem modelu trzy D S-a. Jest to zabezpieczenie przed piractwem gier. W przypadku D S-a niezbyt udało się uchronić, gdyż pewna grupa wprowadziła programator R cztery ze slotem na kartę S D, które potr-, pozwalają przechowywać kopie gier. Gry na D S ważyły od ośmiu do pięciuset dwunastu megabajtów, natomiast gry trzy D S mogły mieć rozmiar od stu dwudziestu ośmiu megabajtów do aż ośmiu giga. Dużo. Oficjalnie to nie działa, ponieważ platforma D S nie zna tego rozszerzenia. To samo jest z DSi. Nieoficjalnie wymagany jest Twilight Menu. Dla wyjaśnienia, modyfikacja ta potrafi uru-, uruchamiać gry i aplikacje z różnych platform. Powstał na bazie menu Nintendo DSi, można go odpalić na przerobionym tejże konsoli. Albo z poziomu kartridża z wejściem na microSD bez ingerencji w modyfikację systemu. Y, dzięki czemu możemy go odpalić na grubym D S czy D S Lite. Na potrzeby żartu pierwszego kwietnia dodano wsparcie dla plików C I A oraz trzy D S, dzięki czemu możemy odpalić grę z trzy D S-a. Po zainstalowaniu na nasz DSi bądź kompatybilny kartridż musimy też przestawić datę na pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo w innym wypadku nie odpalimy gier trzy D S-owych. Po ustawieniu daty i odpaleniu Twilight Menu wita nas ekran wirtualnego chłopca. Jest to nawiązanie do niezbyt udanej konsoli Virtual Boy, pierwsza konsola Nintendo z technologią trzy D. trzy D S jest jego współczesnym spadkobiercą. Modyfikacja wykrywa grę z nowszej konsoli. Co ciekawe, Odpala się też ekran ładowania sygnalizowane logiem trzy D S a. Później już się nie wyświetla i tak. Niektórzy się tego spodziewali. Czy gra się załaduje? I tak, i nie. Może być kilka powodów, czemu jest czarny ekran. Albo konsola się zawiesi, albo z tego co czytałem na tamtejszym Discordzie, do załadowania gry trzeba czekać nawet kilka godzin, co w większości z nas to się nie opłaca. Ta, nawet sam twórca wyświetla listę wspieranych gier do D S i i tak, to działa tylko na D S i. Niemożliwe, żeby ktoś to odpalił na zwykłym D S. X D. Jednak pokażę wam dowody, że to faktycznie działa. Niektórym szczęśliwcom udało się załadować. Będziecie musieli się zadowolić zdjęciami oraz kilkoma filmami, które zebrałem z tego Discorda. E, zacznijmy od zdjęcia, którego opublikował sam twórca Twilighta na GitHubie. Z lewego D S i nie znam gry, ale z drugiego już kojarzę, gdyż to jest Super Mario trzy D Land. Tutaj problemem jest zeskalowanie górnego ekranu. Na potrzeby technologii trzy D trzy D S ma ekran szesnaście na dziesięć, a D S i starszy mają cztery na trzy bądź pięć cztery. Nie znam. Mimo to gra jest grywalna? Eee, no właśnie. Jeśli chodzi o wydajność, dużo by tu wymieniać. Już nie mówiąc o dużo wyższej rozdzielczości, ale ramu na trzy D S jest osiem razy więcej niż D S i, a w przypadku nowego trzy D S a już szesnaście razy. Dużo jest mocniejszy procesor. Na potrzeby emulacji D S i podczas grania w gry trzy D S a ma podkręcony procesor, podobno do dziewięćdziesięciu procent mocy trzy D S a. Już o grafice nie będę wspominał, w końcu trzy D S rozwala D S a. A ile klatek na sekundę? Patrząc na ten klip, który znalazłem w Super Mario trzy D Land, gra może grywalna, może nie, jakieś dwadzieścia F P S. No i audio też nie gra jak należy. Zresztą zobaczcie sami.
No, nawet udało się przejść poziom. Przechodzimy dalej. Mario Kart siedem. Najbardziej kupowana gra na trzy D S a. Również najlepsza. Jeden użytkownik tego Discorda odpalił tę grę, przekazał screeny. No i jest i pierwsze miejsce. Dobra, a jak wrażenia? Na D S i to pokaz slajdów. Serio, to nie jest grywalne. Max dziesięć klatek na sekundę spadkami do pięciu, czasami do zera. Powiem tyle. Nie da się grać. Jeden użytkownik wydumpował czy tam skopiował system trzy D S a, inaczej home menu. Tak, na D S i jest problem z wyskalowaniem, ponadto z tego co się dowiedziałem, nie możemy wejść do żadnej aplikacji, bo to wywala crash. A propos crashu. To jest crash programu trzy D S na D S i. D S i ma ekran dość sympatyczny, jeśli chodzi o crashe, chociaż pojawiły się gorsze. Więcej materiału już nie mam, pokazałem najlepsze, jakie znalazłem na tamtejszym Discordzie. Jest to żart na pierwszego kwietnia, który został stworzony tylko dla testów, czy hardware D S i da radę z grami nowszej generacji. Oraz to też ciekawostka. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się film spodobał. Dzięki za obejrzenie filmu i subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. I do zobaczenia.